Baladesz, bracia i siostry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wasal, witam was jeszcze raz i kłaniam się każdemu razem i z osobna bardzo uniżenie. Dzisiaj, tak na szybko, mam nadzieję, odcinek specjalny Weasel News Breaking News, więc na starcie chciałbym zaznaczyć, że będzie to dosyć specyficzny odcinek, ponieważ nie będzie do końca się tyczył WoWa, nic z tych rzeczy. Będzie to troszkę taki światopoglądowo łamane przez polityczny, łamany przez gospodarczo może odcinek, więc jeśli was takie tematy nie interesują, to ja wam serdecznie dziękuję za wasz czas, za waszą uwagę, a tym, którym nie jest to straszne, to już wyjaśniam, o co mi chodzi. Mianowicie, w ostatnich dniach miała miejsce taka dosyć poważna drama, mianowicie Blizzard kontra reszta świata, spowodowana przez pewnego jegomościa o niku Blitzchung, z tego co się orientuję, jeśli przekręciłem, to przepraszam. A drama wyrosła z tego, że Blitzchung urządził sobie protest podczas streamu z Blizzardem na ich platformie. Teraz pokrótce wyjaśnię całą sytuację. Mianowicie konfliktem w tym sporze są Chiny, Blizzard i Blitzchung. I teraz tak. Jeśli jest Wam znana albo nie, to Wam przypomnę albo Wam opowiem. Sytuacja między Chinami a Hongkongiem. Hongkong jest w cudzysłowie teoretyczną, autonomiczną republiką Chin. Dlaczego tak mówię teoretycznie i w cudzysłowie? Ponieważ tak jest. Hongkong chciałby się troszkę uniezależnić, jednakże Chiny nie chcą do tego dopuścić i prawdopodobnie do tego nie dopuszczą po prostu. Okej, wybaczcie, chwila namysłu. I Chiny do tego nie będą chciały dopuścić, a Chiny w ostatnim czasie wpadły na genialny pomysł inwigilacji swoich obywateli. Mianowicie wprowadzają taki system, albo nie wiem, czy już wprowadzili, albo będą wprowadzać, system, gdzie pozytywne zachowania wobec obywateli, rządu i tak dalej, i tak dalej, będą nagradzane punktami i jeśli osiągniecie jakieś progi punktowe i będziecie wchodzić do następnego jakby tieru, to będziecie dostawać jakieś z tego tytułu przywileje. I w drugą stronę, jeśli będziecie troszkę niedobrzy dla swoich współobywateli, niedobrzy i nieprzychylni wobec rządu, to będziecie dostawać ujemne punkty i będziecie spadać w tych tierach, aż będziecie mieć wręcz nie przywileje, lecz kary. Na przykład trudniej będzie wam coś dostać, otrzymać, ubiegać się o coś i tak dalej, i tak dalej. I jest to bardzo kontrowersyjne, zwłaszcza że będą też oceniane właśnie wypowiedzi o rządzie to, czy ktoś jest przychylny wobec rządu i tak dalej, i tak dalej. No a rząd to partia, a partia to rząd w Chinach, bo jest to pseudokomunistyczny kraj, gdzie wszystko się skupia wobec komitetu partyjnego Chińskiej Partii Chińskiej Republiki Demokratycznej, czy coś takiego, no nieważne jak to się tam zwał, jak zwał, tak zwał, generalnie, no wiecie, o co chodzi. No i z racji, że Hongkong jest pseudoautonomiczną republiką, no to Chiny oczywiście chcą im narzucić swój tok myślenia i tak dalej, i tak dalej. No i będą się chciały, że tak powiem, z buta wjechać do Hongkongu i też zmusić ich, żeby właśnie przyjęły ten super zarąbisty pomysł tej permanentnej inwigilacji. Dla przykładu, już chyba od grudnia będzie taka sytuacja, że jeśli będziecie chcieli sobie zakupić kartę SIM, to będziecie musieli zrobić full scan swojej twarzy. Ciekawe, po co taka informacja. No i w każdym bądź razie Blitzchung brał udział w turnieju organizowanym przez Blizzard właśnie z Hearthstone'a na terenie Chin. Wygrał ten turniej i podczas rozmowy po turnieju ze zwycięzcą właśnie nim pojawił się w masce. No i z początku moglibyście powiedzieć, wow, co w tym dziwnego. W masce przeciwgazowej, takiej antysmogowej, ponieważ stała się ona symbolem protestu właśnie w Hongkongu, dlatego że policjanci tam często zaczęli używać gazu pieprzowego przeciwko obywatelom.
Looking for something special?
No i co? No i dobra, mam. No i mało tego, na samym zakończenie streamu powiedział wyzwolić Hongkong, rewolucja naszych czasów nadchodzi, czy coś takiego. Nie chcę dokładnie tego, nie chcę za bardzo tego przedobrzyć, ale mniej więcej coś takiego opowiedział. No i Blizzard w tym momencie dostał spazmy, bo żeby przypodobać się właśnie Chińskiej Republice Ludowo-Demokratycznej, czy jak to się tam nazywa, mówmy Chinom po prostu, zbanował Blitzchunga na rok w zawodach w Hearthstone'ie i odmówił mu wypłacenia nagrody, która mu się należała. Mało tego, jeszcze z tego, co dochodziły mnie słuchy, to Blizzard w Chinach wystosował jakieś pismo, gdzie bodaj ktoś to przetłumaczył i mówi, Blizzard tam pisał, że będą dbać o interesy właśnie partii, właśnie państwa i nie dopuszczą się, żeby został splamiony ich honor. Tak teraz trochę wyolbrzymiam, ale mniej więcej taki był sens tego. No i ktoś może sobie pomyśleć, wait, what the fuck, jakie honor państwa? No Blizzard, przecież ty jesteś spółką amerykańską z USA, wolność słowa, wolność wypowiedzi, no hello, tak, statua wolności. No właśnie, i teraz zbliżamy się troszkę do tematu, który właśnie chciałbym poruszyć.
gdzie dochodzimy do momentów w dzisiejszych czasach takich, że pieniądz dyktuje warunki. Dużo się mówi o tym, że Chiny są potencjalnym mega, mega, mega to wielkim rynkiem gier mobilnych przede wszystkim, jak i gier ogólnie, gdzie każdy ma chrapkę, żeby się na nim znaleźć. I teraz to jest pytanie, czy korporacje, czy w ogóle ludzie z zachodu, gdzie mają zupełnie inny styl życia, gdzie mają zupełnie inne, więcej swobód obywatelskich i te swobody na ogół nie są w żaden sposób łamane ani im odbierane, chcą robić interesy z krajami, gdzie tych swobodów na co dzień nie ma i są im odbierane. Bo dochodzimy bardzo, stajemy się właśnie tak jak to powiedział Thrall, że stajemy po raz kolejny na rozdrożu i jeśli będziemy przymykać oczy na nieprawości, to będziemy jakby ich członkami, będziemy też przykładać do tego rękę, tak? Bo jeśli nie reagujemy na zło, które się dzieje, to tak jakby dajemy przyzwolenie na to, co się dzieje, tak? Tak samo jak nie udzielimy pomocy, tak samo jesteśmy współwinni, że po prostu przyczyniliśmy się do tego, że ta osoba czy cokolwiek innego mogło się potoczyć inaczej. Jest to troszkę przykre, tak, że Blizzard, który to ma przed siedzibą swoich siedzib pomniki, jeśli jesteście tego świadomi, ma takie pomniki, przed jedną z tych siedzib jest bodaj pomnik Thralla i pod tym pomnikiem, a raczej częścią tego pomnika jest kompas. Kompas, który ma wskazywać właśnie wartości, którymi kieruje się Blizzard. I właśnie jedną z takich wartości jest takie piękne słowa, że każdy głos ma znaczenie. I jak zwykle widzimy, że każde takie piękne hasło możemy dostosować pod siebie. Jest to dosyć przykre właśnie, że Blizzard zapomina o tych wartościach albo po prostu rezygnuje z nich na rzecz kapitału, nazywajmy rzecz po imieniu. Jest to bardzo niepokojące, tak jak mówię, bo to mówię też w kontekście nie tylko Chin i tego, co się dzieje w Chinach, ale w kontekście chociażby nawet sytuacji, która jest z Ukrainą. Też przez społeczność międzynarodową troszkę sytuacja bagatelizowana, troszkę zapomniana, niemniej jednak równie niepokojąca.
Bo tak jak mówię, no nie możemy przykładać ani pozwalać na rzeczy, które są moralnie niegodziwe. To jest niewiarygodne, że nasza cywilizacja licząca sobie, no w uproszczeniu 2000 lat, ale oczywiście więcej, dalej nie zna jednej podstawowej rzeczy, nie zdaje sobie z tego sprawy. No nieważne w co wierzymy, nieważne jakie mamy animozje polityczne, nieważne jakie jesteśmy płci, rasy, czegokolwiek. Chyba każdy z nas wie, co jest dobre, a co złe. Każdy sobie zdaje z tego sprawę. I to jest bardzo niepokojące, że ci, którzy powinni przodować, mówię teraz w tym, że ci, co są najgłośniej słyszani, może tak, nie przodować, ale ci, co są najgłośniej słyszani, powinni po prostu dbać o to, żeby takie rzeczy nigdy nie były zapominane. Żeby nie było tak, że dzieje się nieprawość, niegodziwość. Dla przykładu, zwróćcie uwagę, Blizzard, o inaczej, bo pominąłem jeden też ważny, istotny fakt. Blizzard wydał dzisiaj oświadczenie odnośnie właśnie całej tej zaszłej sytuacji, co się podziało. No i w tym oświadczeniu mówi, że oczywiście, że to są wartości, którymi Blizzard się kieruje, ale że Blitzchung po prostu złamał regulamin i Blizzard miał prawo go ukarać, bo złamał regulamin, na który wcześniej sam się zgodził. Oczywiście jest to jakiś argument. Zgodzę się, że ten manifest na platformie prywatnej Blizzarda mógł mu się niekoniecznie podobać. Oczywiście, tak? To tak jakby ktoś u nas w domu przyszedł i wywiesił baner jakiś czegokolwiek, z czego się niekoniecznie musimy zgadzać, nie zgadzać, no ale to zrobił bez naszej zgody i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście tu się zgodzę całkowicie, że jego kulpa, że tak powiem, nie? No jasna cholera. I ja zgodzę się, że to tutaj Blizzard ma rację. Jednakże nie może się Blizzard zasłaniać takimi tekstami, że każdy głos ma znaczenie, bo Blizzard, gdyby rzeczywiście tak było, to by nie brał strony właśnie chińskiej i nie pisał takiego durnego oświadczenia, gdzie mówi, że będzie dbał o interesy chińskie i tak dalej, i tak dalej. No, czy to jest właśnie takie każdy głos ma znaczenie?
My knives are ready.
No nie do końca. Bardzo nie do końca. Mało tego, Blizzard twierdzi, że oczywiście, że jak gdyby z innej strony ktoś inny zrobił coś takiego i wygłosił swoje animozje wobec chińskiego rządu czy cokolwiek innego, no to reakcja byłaby taka sama, tak? Czyli, że nie, oni to nie jest tak, że faworyzują tutaj jakby jedną stronę, ale po prostu przestrzegują swojego regulaminu. I na końcu w tym oświadczeniu stwierdzają, że ogólnie to oświadczenie jest dla mnie takie bardzo raczej na ich niekorzyść niż korzyść, ponieważ podkreślają na każdym jak się nazywa? Na każdym kroku podkreślają, że chcą oczywiście, żeby każdy głos miał znaczenie, żeby każdy mógł dyskutować ze sobą, ale że chcą spajać tych ludzi w obrębie swoich gier. I że nieważne, jakie kto ma tam animozje polityczne, nie, jakie wierzenia, płeć, rasę właśnie, to oni chcą, żebyśmy wszyscy byli jedną szczęśliwą rodziną, jakby graczy, tak? No nie do końca. No nie może tak być, bo prawda, fajnie, żebyśmy wszyscy się szanowali i cenili swoje zdanie, jednakże są rzeczy, których nie przeskoczymy. No, gry to nie wszystko. Sam Blizzard ma tip podczas logowania się do Warcrafta. Remember to take all things in moderation, even World of Warcraft. I oni troszkę chyba zapomnieli o tym tipie, albo ja powinienem wyświecić ten tip właśnie im. Bo oni zapomnieli, żeby brać wszystko z dozą właśnie tego moderation, że ojej, nie chcę mi się teraz bawić w tłumaczenie, żeby po prostu brać wszystko na spokojnie, tak? Nie można przedobrzyć. I oni troszkę przedobrzają, ponieważ stwierdzili, że te wartości troszkę mogą odejść w niepamięć na rzecz pieniędzy. No i jest to bardzo niepokojące. Tak jak mówię, nie może być przyzwolenia nikogokolwiek, ani kogokolwiek na nieprawość, ani niegodziwość, łamanie praw człowieka, etc., etc. Myślę, że nauczeni historią, nie chcę się tutaj bawić w lekcję historii, ale było kiedyś coś takiego jak Liga Narodów, co powstało po bardzo wielkim i krwawym konflikcie i miało na celu przeciwdziałać, aby nigdy już ludzie nie musieli cierpieć w tak okrutny sposób, jak to było podczas tego konfliktu. I o ile dobrze wiecie, tak samo jak i ja, nie minęło wiele lat później, gdy powstał konflikt, w trakcie którego stały się o wiele, ale to wiele okrutniejsze rzeczy. I twór, jakim była właśnie Liga Narodów wówczas, w żaden to sposób nie zapobiegł temu. Teraz mamy ONZ, gdzie mamy Radę Bezpieczeństwa ONZ-u i tak dalej, i tak dalej. I nic dalej nie jesteśmy w stanie zrobić, żeby przeciwdziałać złu na świecie. W żaden sposób. Czyli dalej, jako cywilizacja, zawodzimy. Bardzo sromotnie zawodzimy. I to tyle, wiecie, w tym temacie. To tak wyjątkowo mówię, to wyszło troszkę z potrzeby serca. Poruszałem ten temat z moim bardzo bliskim przyjacielem, którego serdecznie teraz chciałem z tej strony pozdrowić. Paku, to oczywiście do ciebie. Bardzo cię ciepło pozdrawiam.
I chcę tylko do Was zaapelować, żebyście zdawali sobie z tego sprawę, że nie możemy przechodzić obojętnie obok niektórych rzeczy, bo może się tam zdarzyć, że obudzimy się kiedyś w innej rzeczywistości, gdzie silny dyktuje warunki, albo gdzie nasze dobro zostanie sprzedane za garstkę srebrników. Dosłownie. To tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że niedługo wrócimy do tego, co oczywiście, tak jak właśnie Blizzard stwierdza, razem kochamy, czyli do uniwersum Warcrafta, nie tylko oczywiście, mam nadzieję. No i tyle. Tak jak mówię, żaden temat nie jest nam obcy, nie bójmy się rozmawiać na żadne tematy, bo nie o to w tym chodzi. I pamiętajcie, postaram się przytoczyć teraz z głowy, mam nadzieję, że nie zmaszczę tego cytatu, ale warto być uczciwym, chociaż nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto. I tym miłym akcentem zakończę te dzisiejsze wypociny. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się ciepło i w kontekście tego i nadchodzących wydarzeń w naszym pięknym kraju pamiętajcie, że po pierwsze warto być uczciwym, a po drugie nie warto przykładać ręki ani godzić się na nieprawość. To tyle. Dzięki jeszcze raz serdecznie i tym miłym akcentem żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do następnego razu. Bywajcie.